Cześć kochani, witajcie w Alercie Celebryckim. Zapnijcie pasy, bo dzisiaj nie będziemy gotować tajskiej zupy. Dzisiaj będziemy wywoływać duchów. Daria Ładocha. Tak, ta Daria. Poszła do Kozaczka i o mój Boże, zapomnijcie o przepisach. Daria serwuje nam coming out swojej nowej magicznej osobowości. Twierdzi, że ma dwie twarze i przez lata nas oszukiwała. Gotowi na seans spirytystyczny w Wilanowie? Jazda! Zacznijmy od grubego kalibru. Daria rozstała się z partnerem po, uwaga, 25 latach. Weszła w związek jako 17-latka, a teraz wypaliła w wywiadzie. 25 lat poszło do kosza. Słyszycie ten huk? Potem próbowała to łagodzić, że to była lekcja i wymiana energii, ale pierwsze słowo do dziennika należy. Mówi, że to była operacja na otwartym sercu bez znieczulenia. Ała! Daria, kochanie, to brzmi jak scenariusz tureckiego serialu, a nie świadome rozstanie. Teraz jest sama, wolna i uczy się żyć bez przejmowania przez facetów. Bo wiecie, zawsze ktoś ją przejmował. Najpierw mama, potem Bartek. Czas na girl power czy czas na terapię? Ale teraz trzymajcie się foteli, bo wchodzimy w strefę mroku. Daria nie jest sama w domu, są z nią koty. Ale to nie są zwykłe koty. Jej kotka Jakuza widzi duchy. Daria mówi całkiem serio. Ona widzi te moje duchy, ona z nimi wchodzi w interakcję. Wyobrażacie to sobie? Siedzisz w Wilanowie, jesz krzywą kanapkę, a twój kot gada z zaświatami. Do tego Daria uczy się hipnozy. Twierdzi, że słowa to zaklęcia i programuje swój umysł. Czy to jeszcze coaching, czy już Hogwart? Mówi do siebie, gestykuluje twarzą i jeździ na rolkach po salonie, aż córka jej każe przestać. Totalna wariatka? Pozytywnie czy sygnał SOS? Pamiętacie Darię w programie Agent? Twarda, wygadana, zwyciężczyni. Kłamstwo! Daria przyznaje teraz. To jest mój coming out. Ja non-stop płakałam w tym agencie, tylko żeby nikt nie widział. Dwie osobowości. Medialna Daria to maska. Prawdziwa Daria to wrażliwa poetka, która nienawidzi pisać. Słuchajcie, to jest niesamowite. Celebryci latami karmią nas kitem o swojej sile, a potem cyk, płakałam w poduszkę. Daria, szacun za szczerość, ale zburzyłaś nam światopogląd. Na deser luksusowe problemy. Daria i jej przyjaciółka, typowe żony z Wilanowa, postanowiły pojechać na siłownię.
Miały 10 minut pieszo, ale co zrobiły? Wsiadły w auto i stały w korku 45 minut. Daria mówi: korek nas uratował, bo nie musiały ćwiczyć. To jest ten poziom odklejki, który kochamy. Daria, następnym razem bierz miotłę albo te rolki. Będzie szybciej. Podsumowując, nowa Daria Ładocha to singielka, hipnotyzerka i medium w jednym. Rozmawia z kotami, zamyka 25 lat w koszu i szuka faceta, który przejmie ją po raz kolejny. A może jednak nie? Jedno jest pewne, w jej kuchni gotuje się teraz niezły kocioł magiczny. A wy? Wierzycie, że koty widzą duchy? Piszcie w komentarzach, szamanka czy odklejka? Subskrybujcie, bo my nie potrzebujemy hipnozy, żeby was uzależnić.